Chciałam Wam zaproponować do przeczytania kolejną książkę. Jest to thriller tym razem. Napisała tę książkę Gillian Flynn, a tytuł Zaginiona dziewczyna. Książka jest naprawdę fascynująca, wciągająca yy, i zaskakująca. Yy, bohaterowie tej książki to młode małżeństwo. Poznajemy ich w, niedługo przed ich uroczystością, przed piątą rocznicą ślubu. Wszystko wydawać się mogło, że w ich małżeństwie się układa świetnie, młodzi, atrakcyjni, świetnie im się powodzi. Amy jest taka popularna, rozpoznawalna, ponieważ kiedyś, jeszcze jak była dziewczynką, na podstawie jej życia powstawały książki, były wydawane, także Amerykanie, ponieważ rzecz się dzieje w Ameryce, mogli śledzić losy Amy. Także teraz, po tych wielu latach, jak już jest osobą no, dorosłą, około trzydziestki, jest w dalszym ciągu rozpoznawalna. Także no, jej mąż, Nick, no, tak troszkę się pławi w, w blaskach jej popularności, jej sławy. Tak troszeczkę może pozostaje w cieniu. Ale chyba to bardzo mu nie przeszkadza, no może troszeczkę. W każdym razie teraz mamy, mają świętować swoją rocznicę, a Amy znika z domu. Policja zaczyna poszukiwania. Jak wiecie, zwykle bywa tak, że na pierwszy ogień niestety pada podejrzenie na najbliższe osoby z otoczenia, czyli na rodzinę osoby zaginionej. No tak jest też w tym przypadku. Pierwszym podejrzanym oczywiście jest Nick, jej mąż. Oczywiście on zaprzecza, twierdzi, że absolutnie nic nie zrobił, o niczym nie wie, jest tak samo zaskoczony jak, jak wszyscy, gdzie ona się podziała, przecież mieli świętować swoją uroczystość. Niestety ślady, które policjanci od, odnajdują w domu, wskazują, że tutaj do, doszło do czegoś no, makabrycznego. Późniejsze poszukiwania doprowadzają do odnalezienia pamiętnika, a w pamiętniku też okazuje się, że no niestety są takie ślady, które no, rzucają takie niezbyt dobre światło na ich małżeństwo i na postać męża właśnie Amy, czyli na Nicka. No, Nick też troszkę się pogrąża, ponieważ pewne sprawki wychodzą, które niekoniecznie dobrze y, o nim świadczą. Hmm. Ale jak jest naprawdę? Kto mówi prawdę?
Czy ten pamiętnik oddaje całą prawdę? Czy nikt kłamie? Gdzie jest prawda, gdzie jest fałsz? Gdzie jest ta granica? No to właśnie to jest ta tajemnica. No i tak trzyma nas dosyć długo w niepewności yy, autorka tej powieści. Także książka jest naprawdę świetnie napisana. Bardzo Wam polecam. A po przeczytaniu obejrzyjcie film, ale właśnie w tej kolejności. Książka jest świetna, także najpierw polecam książkę, a potem film.